W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Wiadomo już, jak będzie wyglądała stara zajezdnia przy ulicy Gajowej na Jeżycach. Inwestor pokazał oficjalne wizualizacje i potwierdził, że konserwator zabytków zatwierdziła projekt. Teraz firma czeka na pozwolenie na budowę. Ta ruszyć ma jeszcze w tym roku. W starej hali będą głównie restauracje. Profesor Dawid Murawa objął w poniedziałek stanowisko dyrektora Szpitala Wojewódzkiego w Poznaniu. Na początek chce poznać, jak pracują poszczególne oddziały. Zapowiada też nowe świadczenia dla pacjentów lecznicy przy Lutyckiej. W poniedziałek z Poznania do Libanu wystartował samolot z pomocą medyczną i środkami czystości. Na miejscu polscy żołnierze rozwiozą rzeczy do tamtejszych placówek medycznych i opiekuńczych. Trafią one do chorych dorosłych i dzieci. Fundacja Redemptoris Missio od pięciu lat pomaga w Libanie. Tragedia w Gnieźnie. Strażacy w niedzielę wieczorem otrzymali wezwanie do pożaru przy ulicy Wawrzyńca. Na miejscu zastali palące się zwłoki dwóch osób. Jak ustalono, były to osoby bezdomne. Okoliczności zdarzenia bada policja.